Dziesięć lat temu honorowym obywatelem Kudowy Zdroju został Jan Koplowitz, Żyd, którego rodzice posiadali jeden z hoteli w Kudowie Zdroju. Pomimo tego, że opuścił Kudowę Zdrój w wieku szesnastu lat, przez całe życie za nią tęsknił i ciągle do niej powracał w swojej literaturze. Swoje dzieciństwo w Kudowie Zdroju opisał w książce pod tytułem Bohemia moje przeznaczenie.
Jan Koplowitz urodził się w tym oto domu, to jest dawny hotel Austria, pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku w Kudowie Zdroju, czyli Bad Kudowa. Pochodził z rodziny żydowskiej, właścicieli tego hotelu. Zresztą w tym czasie w Kudowie kilkanaście obiektów było w posiadaniu rodzin żydowskich. I to między innymi był powód, dla którego Kudowa bardzo prężnie się rozwijała, ponieważ dzięki tym kontaktom do Kudowy w tym czasie przyjeżdżali najbogatsi Żydzi, bo tutaj trzeba było się pokazać, najbogatsi Żydzi z całego świata. Tak jak Jan Koplowitz pisze w swojej książce Bohemia mein Schicksal, jeszcze nie przetłumaczona na język polski, czyli Bohemia mój los, bo tak, taki tytuł w książce nadał hotelowi Austria. To byli handlarze diamentów z południowej Ameryki, handlarze owiec z Australii, projektanci mody z Paryża, maklerzy giełdowi z Londynu, nieruchomości Nowy Jork, no najbogatsi diamenty, południowa Afryka również. Także to naprawdę no, najbogatsi Żydzi z całego świata przyjeżdżali w okresie tysiąc dziewięćset pięć no, do, do lat trzydziestych, kiedy już wiadomo, widmo nazizmu wisiało również nad Kudową i wtedy no, ta Kudowa nie była tak popularna. On urodził się w tym hotelu, który Państwu pokazałem i w wieku czternastu lat został skierowany przez rodzinę do Wrocławia no, celem pobierania nauki. Najpierw chodził do szkoły hebrajskiej w Nochodzie również, bo taka była. Do szkoły podstawowej chodził również w Kudowie na Zakrzu. No a później kolejny punkt jego kariery to był Wrocław i tam ucząc się poznał kolegów, którzy zafascynowali go ideologią marksistowską. Opowiadając o Janie Koplovitzu w Kudowie Zdroju, opowiadamy troszeczkę o historii Kudowy, o tych nieznanych wątkach, bo tak naprawdę mówimy ciągle, podkreślamy to, że Kudowa, Hrabstwo Kłodzkie to kraina trzech kultur, polskiej, czeskiej, niemieckiej. No w Kudowie mamy przepiękny pomnik trzech kultur, prawda? Natomiast no, często zapominamy o tym, że, że, że te wątki żydowskie były tutaj bardzo ważnym elementem. Tak jak wspomniałem, no, elementem napędzającym gospodarkę, ruch turystyczny, a ponieważ przyjeżdżali bogaci ludzie, to wiadomo, tam gdzie bogaci ludzie się pojawiają, no i to zostało do dzisiaj, pojawiają się artyści i różnego rodzaju wolnomyśliciele, którzy pragną czasem zyskać, że tak powiem, na tym, że na obecności tychże to możnych. I tak było również w Kudowie. Kudowa w tym okresie wypiękniała, to widać na starych pocztówkach.
Kudowa w tym czasie była perłą nie tylko Dolnego Śląska, ale perłą Europy. No w tysiąc dziewięćset piątym roku przyłączono kolej. To też oczywiście spowodowało, że ten ruch turystyczny wzrastał i wzrastał i wzrastał. A tak jak wspomniałem, w latach trzydziestych Niemcy zaczęli bardzo, to oczywiście nie, nie mówię tego w ramach odwiecznego, odwiecznej rywalizacji między Kudową a Polanicą, ale zaczęto promować Polanicę Zdrój, bo Kudowa wtedy zyskała taki przydomek promowany przez nazistów, czyli Judenbad, czyli wtedy już no, nie wypadało się pokazywać w Kudowie, wtedy już wręcz i stąd bardzo mocny rozwój Polanicy Zdroju. Nie zostało też w Kudowie niestety, że zbyt wiele, a w zasadzie prawie żadnych śladów kultury żydowskiej. No jedyny ślad to tylko, postaram się również pokazać, to tylko dwa kanały jeszcze z Gwiazdą Dawida, dwa takie y, ostatnie punkty, które świadczą o tym, y, o tej kulturze, która również tutaj w Kudowie bardzo mocno zaznaczyła swoją obecność. Natomiast wracając do Jana Koplowitza i jego bardzo bogatego życiorysu, o którym można by cały serial nakręcić, więc ja w kilku słowach powiem tylko tyle, że on po powrocie po drugiej wojnie światowej z Londynu, gdzie pracował w fabryce samolotów, wrócił oczywiście gdzie? No on jako, jak już wspomniałem, komunista całą gębą, wrócił do Niemiec wschodnich, żeby w sercu zła, czyli w Berlinie, budować nowy, lepszy świat. On był oczywiście dla władz D D R-owskich również takim bardzo dobrym przykładem, bo był, no bo był zaangażowanym komunistycznie Żydem, czyli no to dla Niemców to było takie pocieszenie, że jednak, yy, że oni też no, w ramach zażegnywania tego konfliktu, no i wrażenia, jakie oczywiście po drugiej wojnie światowej budziło hasło Żydzi i Niemcy, prawda? W związku z tym bardzo chętnie wykorzystywano go, pokazywano go w mediach, że oto proszę bardzo, z nami współpracuje Żyd, pochodzący co prawda z Czech, ale to, to był ta Kudowa, no to ona czeska, on był tak Czechem, bo jego dziadkowie przyjechali tutaj z Pragi w tysiąc dziewięćsetnym roku, no ale mówiono o nim, niemiecki dobry Żyd pomaga nam tutaj budować nowy, lepszy świat i Jan zaangażował się bardzo mocno w budowę tego nowego, lepszego świata z przekonania. Ja go poznałem w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy opowiadał mi o historii swojego życia, o tym, o tych emigracjach tutaj po, po Czechach, po Austrii, później przez Francję do Anglii. I ciągle on jeszcze wtedy, mając już prawie dziewięćdziesiąt lat, ciągle jeszcze wierzył, że, no, że jeszcze można zbudować będzie nowy, lepszy świat oparty o ideę Marksa, Lenina, być może ewentualnie trochę zmodyfikowane. Z jego życiem wiąże się oczywiście książka Bohemia mein Schicksal, o której wspomniałem. Polacy, myślę, że Kłodzczanie również znają ją, ponieważ ten serial nakręcony, D D R-owsko-polski serial, to była taka koprodukcja w osiemdziesiątych latach, dokładnie osiemdziesiąty pierwszy rok, nosił tytuł Hotel Polanów i jego goście. Dlatego pokazujemy ten hotel, ponieważ wiele ludzi, którzy pamięta ten serial, przyjeżdża, a, hotel, a serial był kręcony w sanatorium Polonia. Jan Koplowitz jako jedyny z całej rodziny przeżył, bo cała jego rodzina zginęła w Auschwitz. No on przez to, że został za swoje komunistyczne zapędy no, wygnany, tak można powiedzieć, przeżył. Natomiast no właśnie ten wątek pokazywał serial. Miał bardzo wiele nieprzyjemności też z całego świata, o czym opowiadał. Bardzo to przeżywał, bo tak naprawdę jego Stosunek do wiary, mimo że nie, nie do końca uważał, chociaż ciągle się kłócił, no tak jak wielu z nas. On ciągle gdzieś tam, a zwłaszcza pod koniec życia, starał się z Bogiem dogadać, że tak powiem. Natomiast pod koniec swojego życia ponownie odwiedzał Kudowę. W roku dwutysięcznym otrzymał tytuł honorowego obywatela miasta Kudowy Zdroju. Uroczyście świętowany. To była jego ostatnia wizyta w Kudowie Zdroju. Przekazał wtedy również prawa do książki Bohemia mein Schicksal gminie Kudowa Zdrój. I zmarł jedenastego, przepraszam, dziewiętnastego września dwa tysiące pierwszego roku, ponieważ, tak jak powiedział jego syn i bliscy, którzy byli z nim przez te kilka ostatnich lat, on był w tym czasie w szpitalu jedenastego września. Jak widział na ekranie monitora e, zamachy na World Trade Center, to wtedy uznał, że ten jego świat i tę nadzieję, że ciągle jeszcze można będzie zbudować. I wtedy pokonał się z tym, że chyba nie, że jednak nie, odpuścił. Powiedział, że to nie ma szansy już i w tym układzie on jakby jego misja już jest spełniona, on już nic nie, no bardzo pesymistycznie przyjął ten atak i no i odszedł. Byłem na jego pogrzebie jako reprezentant Kudowy Zdroju i zostałem poproszony nawet o wygłoszenie mowy na, w jednym rzędzie z politykami niemieckimi, ponieważ wszyscy podkreślali, że on do końca życia ciągle, nieustannie opowiadał o Kudowie, o tym, że pochodzi z tego pięknego miasta teraz w Polsce i wszyscy uznali, że w związku z tym ja, a tak naprawdę moje miasto jest bardzo, bardzo ważnym elementem w jego życiu.